Jeśli produkt przestał działać w aplikacji SmartThings, warto przeprowadzić tak zwaną diagnostykę offline, aby szybko zidentyfikować i rozwiązać problem. Przejdź do opcji Diagnostyka offline w menu aplikacji SmartThings, a następnie wybierz urządzenia w trybie offline, które chcesz sprawdzić pod kątem problemów. Kliknij przycisk Uruchom. Aplikacja sprawdzi połączenie internetowe, upewni się, że Twoje urządzenie mobilne oraz urządzenia SmartThings są podłączone do tej samej sieci Wi-Fi. Słaby sygnał lub brak połączenia internetowego mogą powodować problemy. Po sprawdzeniu, czy występują problemy, otrzymasz sugestie dotyczące ponownego podłączenia urządzenia. Ważne, diagnostyka offline nie umożliwia sprawdzenia problemów z urządzeniami innych firm niż Samsung oraz urządzeniami podłączonymi do koncentratora. Przeprowadzenie diagnostyki offline krok po kroku powinno pomóc w rozwiązaniu większości problemów z urządzeniami SmartThings. Pamiętaj, że regularne aktualizacje oraz monitorowanie stanu urządzeń mogą zapobiegać wielu problemom w przyszłości.